Jaszczurki i mój brat ma tarantulę w domu, o Boże. No ja nigdy nie miałam tarantuli, nigdy nie miałam jaszczurki w domu. W sumie mogłam tam wleźć, bo było otwarte. No never mind. Mało groźnym przeciwnikiem, lub gracze uznają, że jesteś słodki. No cóż. Dobra, otwieraj te drzwi. Bunch of keys. Jezu, jak tu mrocznie. Aha! Cześć, Dziunia. <gasps> O Boże! On jest jak przewodnik z TR4. O, tu jakieś gemy trzeba, albo gemy trzeba przynieść. Cześć, Dziunia, otworzyłam cię. <laughs> Gdzie idziesz? <laughs> Nie, ta nas nie atakuje. Ona jest jak przewodnik, więc coś nam będzie otwierać pewnie. Jakieś przejścia. Musimy iść za nią. Przyszłaś, to ja wychodzę, pa. Tak, ja ją stalkuję. No chyba nie do końca wie, gdzie iść. No, chodź. Mam cię poprowadzić? Ej, ale jaka ona ładna w ogóle, strasznie ładny jest ten model postaci. O, ona tu nam otworzy. Zapali nam pochodnią. No, też mi się podobają skrzydełka. Okej. Teraz pytanie, co nas tu czeka. Też jakieś niewidzialne lodowe koty. Tu też jest jakaś wróżka. Zębuszka. Ty mnie atakujesz? No, ty mnie atakujesz. Nie! To już jakaś mocniejsza jest. Okej.
<laughs> Dzięki jej. O, i tu też trzeba te celafofusy włożyć. Ale patrzcie, ile tego! Są 4! A ja mam 2. A tu gdzie się idzie? O, apteczka. Jak z moich <laughs> znajomych, co? Ej, co to za miejsce? Nie podoba mi się tu. <gasps> Tam są celafonfusy. To jest jakiś pseudodziwny labirynt? O co chodzi? O nie, to trzeba podnieść chyba, żeby móc to zebrać. Aha, tam na górze chyba są jakieś dźwignie, czy mi się wydaje? Wróżka nie wyciągnęła wniosków z mieczem, nie pokonasz kogoś ze spluwą i wtedy wróżka cię trafiła. <laughs> O, a tu jest sekret. Świetnie. Ale ja nie chcę sekretu. Dobra, chyba musimy to podnieść. Tylko jeszcze nie wiem jak. Aha, nie, bo ja stąd przyszłam. I tutaj. Aha, się da przesunąć. Okej. Interesting. Aha, z drugiej strony też. To przesunę, to przesunę. Tak, mogę mieć kleszcze. <laughs> Super. Aha, i to też jest sekret. Ile jest sekretów w tym customie? <laughs> Boże. <laughs> Mam nadzieję, że te klapy nie będą na czas. O matko. Są jakieś drzwi. Coś trzeba wcisnąć? Co to jest? Nie, to chyba tylko takie ozdoby. Ale ja tędy nie przejdę, to jest zamknięte. No to dzbanuszki.
Kupowato trochę. Tu nic nie ma. Już sekretu. Nie wiem, jak to wziąć. Czekajcie. Spróbujmy zrobić coś innego może w tamtej sali. Czemu to jest woda? Bukiet lodowych róż. Tak. <laughs> Cześć, Lunela. Czuję się całkiem dobrze. A ty? To jest woda na przykład. I tam są jakieś drzwi. Dobra, chodźmy do wody. Zresztą ta woda to mnie zabija. Tu jest Celafonfus. Ale jak ja mam go zabrać, żeby mnie nie zabiło? No wyłaź, Lara. Dobra, mamy jednego Celafonfusa. No tu jeszcze jest... Aha, to ten jeden został tam, ale tu jest jakaś dźwignia jeszcze. Cześć, Iro Janusz. Pomagała babci z zakupami, by na chwilę się ode mnie oddaliła, to bym babcię pomyliła, bo wszystkie babcie ubrane jak na wojnę w tych maseczkach. <laughs> Ojej. No, masakra. <laughs> O nie, biedna Lunala. Dużo zdrówka, żeby szybko minęło. Aha, bo to jest powrót. A, po co mi ten powrót jest? Czyli muszę coś wykombinować tam z tymi klapami. Tylko nie wiem co. O co tu chodzi w ogóle? Są jakieś dźwignie w środku. Da się to zestrzelić? Już skąd mam wiedzieć, jak mam to ustawić, skoro nie ma żadnej dźwigni? No Celafonfus! Wyłaź stąd. <gasps> To jest coś pod spodem.
Nie. Seba, nie bądź taki. To jest jakaś drabinka. No, Lara. Niebieski wygląda na klapy, które się podniosą i stworzą podłogę. Tak, wiem, Liptonik. Domyślam się, tylko właśnie nie wiem, jak je mam podnieść, bo nic tu nie ma takiego. Ja pierdzielę. <laughs> Przejście do Narni. Raczej do piekła Królowej Lodu. Ciekawe, czy Królowa Loda ma piekła. Ma piekło. Cześć Beata, hejka. Dobra, i teraz jesteśmy na górze, tu pewnie będą jakieś dźwignie do tego. Albo inne dziwne... No, jest tu jakaś dźwignia. O matko, to są jakieś trzy drzwi. Troje drzwi. No to mamy jedną dźwignię, co ja mam z nią zrobić? I to pewnie jest czasówka, prawda? Oczywiście, że tak. Po prostu ciężki tydzień. O, współczuję bardzo. Ale dziękuję za glutki. Może przynajmniej ten streamek sprawi, że będzie trochę lżej. Nie mam pojęcia, przez które drzwi. Aha. To by był chyba najszybciej. O Boziu. Nie wiem, w którą stronę mam iść. Jakie to jest wyżyłowane! Widzieliście to? Dobra, biegniemy tamtędy. Nie, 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 tak, Lara. Nie wiem, spróbuję zapisać gdzieś średnio. Szybko, szybko, zabierz. Kurde!
Zabierz! Jest! Zdążyłam. Dobra, ale sekretu nie będę zabierać, sorry. <laughs> Aż tak mi się, aż takiego nie mam pragnienia. O matko, się zestresowałam. Żyłówka, tak. <laughs> No, zebrane w powietrzu, ale liczy się. <laughs> Dobra, mamy 4 celafonusy. Idziemy je wsadzić. Ale aż się nie spodziewałam, że aż 4 będziemy potrzebować. Ciekawe, czy będzie jakiś boss. Dobry wieczór, Mr. Lucarin. <laughs> O, ale ładnie to wygląda na tym, że tak powiem, złotym takim niebieskie, lodowe rzeczy. Ładnie. Lewitująca Lara. <laughs> Królowa loda! Wiedziałam. Ty działasz jak ten... No, brzydal. Oh yeah. Bounce, bounce, bounce. No, muzyka stała. <laughs> No bo mam słabą broń. Jakbym miała lepszą broń, jakby mi dali, to mogłabym się pobawić. Mhm. I have a problem. A, bo to jest jakaś dźwignia. Dobra, znowu jest ta muzyka za głośno. Czekajcie. I ta dźwignia dała właściwie co?
Ej, bo mi się dziunia zbadżyła. Ej, pani królowo loda. Przenikam przez nią. Ładną ma pani twarz. To co, buzi na zgodę? No nie wiem właśnie, Seba. A, bo ona zostawiła gema. Ale to po co była ta dźwignia? Ona zostawiła gema, gdzieś potrzebowaliśmy gema, ale gdzie to było? Gdzieś, gdzie ta dziunia nasza wychodziła, ta z pochodnią. O, ona tu stoi cały czas. Tu gdzieś? O, dziękuję. Twoje zdrowie, Mako. No, powinna chyba zniknąć czy coś, Row Christine, ale mam wrażenie, że ci wszyscy przeciwnicy w tym customie są trochę pobagowani. <laughs> I to chyba nie działa tak. A, bo ona... Patrzcie, jednorożca będziemy ratować. To jest jednorożec. Tak, pamiętam, Lunala. Patrzcie, uwolniliśmy jednorożca, zniknął. A. Uwolniliśmy jednorożca. <laughs> Pogalopował, no. Aha, i koniec. A, nie ma żadnej cutscenki na koniec. Smutno. No, nie lubi nas. Ale udało nam się przejść custom. Ale panie jednorożcu. No, ogólnie jakby patrząc na customy z dzisiejszych czasów, to on nie robi już takiego wrażenia, no bo jednak brak tych cutscenek jest, brak muzyki w menu.
Ale mimo wszystko jakby fajnie, że samo menu zostało trochę zmienione, że ten obrazeczek tutaj mamy taki ładny. No i w sumie te lokacje były śliczne. W ogóle ten pałac Królowej Lodu i gdyby nie zbagowani przeciwnicy, to w sumie byłby to całkiem fajny custom. No dziewiątki bym już mu nie dała na dzisiejsze czasy, ale no to tak trudno właśnie oceniać, bo skoro custom jest z 2008 roku, no to już trochę czasu minęło. <laughs> Że tylko nam się wydawało, że tu był. No właśnie. Nie, no ja bym dała z 8 na 10. Jakbym miała oceniać względem czasów też trochę i tego, jak to wygląda, w sumie przyjemnie mi się grało. Więc no, jak dla mnie to nie było aż tak tragicznie, <laughs> jak niektóre customy wyglądają, także... <laughs> Miał spoko żyłówkę. Ej, jestem ciekawa, czy tu było gdzieś napisane. Ale nie, bo tu nie było nigdzie napisane, ile jest sekretów. A czy na stronie było napisane, na przykład w walkthrough? Łomatko, było 9 sekretów. Było aż 9 sekretów. Ile żeśmy znaleźli? Nie pamiętam. Chyba 3. 3 i chyba czwarty widziałam na tym postumencie. Znaczy wiedziałam, jak go zdobyć, tylko mi się nie chciało, nie? Ale jakby, no, ale to <laughs> połowę. Masakra. To ja założę się, że był w tej szczelinie tam, gdzie na dole była ta kula taka tocząca się. Na stówę tam był. I na stówę w tej wodzie, gdzie zdobyłam jednego cela Funusa, bo tam to życie uciekało, nie? Dosyć szybko, więc mi się nie chciało szukać. Przypuszczam, że tam był. Ale nie wiem, gdzie jeszcze mógł być. No, dobrze, moi drodzy, to w takim razie będziemy się przełączać na Death Stranding, tylko zrobimy sobie przerwę oczywiście z 5-10 minut i zobaczymy, jak nam wyjdzie noszenie paczek. <laughs> Mam nadzieję, że mi komputer nie wybuchnie. Może Dziunia miała zgubić sekret. <laughs> Może. Znaczy, może ta Dziunia, która nosiła pochodnie. <laughs> Dobra, to robimy przerwę i za chwilę do Was wracam.